Jo, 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 witam serdecznie, Blachu Podłogo, oczywiście z tej strony, witam w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wspomniane z wczoraj nagrody za 60-0 FUT Champions. 60-0 oczywiście przysłowiowe, bo to cały czas najwyższa ranga, po prostu 19 do 1 wystarczy, żeby takie nagrody w grze FIFA 22 otworzyć. Zapraszam, jak prezentowały się moje. Po przepięknym intrze 80 punktów na 76 na pierwszą rangę zdobytych możemy przejść do nagród Team of the Week. No nie jest niestety szokująca względem tego, co mogliśmy oglądać tydzień temu, gdy był Cristiano Ronaldo i wiele ciekawych kart faktycznie. Mimo to oczywiście chodzi tutaj głównie pod przepałkę i na to liczyłem w tym player picku, gdy wyskoczył chociażby Klaus, który myślałem, że będzie wart sporo więcej. Zdecydowałem się wziąć Kokę z myślą o tym, po prostu jakoś większą sympatią darzę Kokę niż jakiegoś Klausa, no ale w drugim player picku ponownie oczywiście pojawił się Koke. Ciekawe, czy gdybym wziął Klausa, to wtedy również pojawiłby się Klaus, to już nie ma znaczenia, 86, 84 i 83. Także tendencja zniżkowa, o tej tendencji zawsze w nagrodach mówię, ale jest to po prostu w pewien sposób ciekawe, jak to działa, czy te nagrody już są po prostu wiadome, gdy je dostaniemy na konto, czy w momencie, gdy dopiero otwieramy danego player picka, gra losuje, jaka karta nam na ekranie wyskoczy. Bardzo ciekawe, tak jak pierwsza paczka, gdzie jest PN, karta PN. Takich w FIFA nigdy nie było za wiele i prawdopodobnie nigdy nie będzie, nie wiem czemu, ale jakoś mają wielką urazę, żeby dawać komuś LN, PN. Po prostu jest to zazwyczaj albo prawy skrzydłowy, albo napastnik, SPO, raczej te PN, LN, no to faktycznie gdy sobie byście według kategorii takiej na Futbinie wyszukali, no to tych kart nie ma za dużo. W paczce natomiast wrócił ponownie Klaus, którego nie wybrałem w wersji czerwonej, jest w wersji wymiennej, no i tak jak wspominałem, myślałem, że ten gościu będzie warty zdecydowanie więcej, tak by było. Chociażby taki FIFA 19, gdy Ken Lala, bardzo podobny piłkarz, zbliżony właśnie do tej karty Klausa w tym roku, kosztował nawet i kilkaset tysięcy monet. Ten natomiast 22 chyba ostatecznie go sprzedałem, także no nie jest kolorowo, ale w kolejnej paczce znów pojawia się Klaus, także i tak te nagrody bardzo dobre, jeśli chodzi o informy, no bo na co dzień tymi <laughs> nagrodami, jeśli ktoś się regularnie otwiera, to wie, że jednak nie rozdaje właśnie tych paczek. Paczki rozdają, ale nie ma po prostu takich nagród, zazwyczaj 30, 30, 30k i są z głowy. Paczki z informami tutaj, natomiast grubo ponad stówkę udało się wyciągnąć, no to grubo tak z przymrużeniem oka. I zdaję sobie sprawę, że brzmi po prostu jakbym tutaj się zachwycał nad nie wiadomo czym, ale nagrody w tym roku wyglądają tak, że po prostu zmusza nas gra do tego, żebyśmy się jarali z nie wiadomo czego. Trzy paczki przed nami, tutaj już karty wymienne, ale w pierwszej z nich nie ma nawet walkoutu. Edinson Cavani oceniony aż na 85, bardzo zasłużenie.
Szkoda, że nie jest tak doceniany na tle europejskiego futbolu, no bo naprawdę za każdym razem, gdy Edinson wchodzi, ale to jest już we krwi urugwajskich napastników, gdy wchodzi Edinson Cavani na boisko, to już wiadomo, że ten gościu po prostu zostawi wszystko, co ma dzisiaj w nogach. Tak samo jest z Suarezem, tak samo jest z nowym Nunezem, tak samo było z Forlanem. Naprawdę ci urugwajscy piłkarze to są godni zaufania. Jeszcze Fede Valverde chociażby, choć to akurat przykład bardziej z głębi pola. Paczka za 125k, dwie takie paczki oczywiście przed nami, czyli łącznie 60 kart i w pierwszej jest walkout Hiszpan na lewej obronie Jordi Alba, który niesamowicie trzyma się nogami i rękoma w FC Barcelonie, ale jak najbardziej zasłużenie, bo Jordi znowu rozgrywa bardzo dobry sezon i pomaga Barcelonie zdobyć jakiekolwiek trofeum w tych trudnych czasach dla Katalończyków. Prócz tego Fabinho, De Ligt, Mertens, Phil Foden, także overallowo dzisiaj jest naprawdę całkiem sympatycznie, ale no niestety te ogólnikowe najlepsze trafy, no to nie jest nic, co by mój budżet zwiększyło o kilka klas. O, tutaj przypadkowo Ferran Torresa chciałem sklikselować, ale już zostało to naprawione. I ostatnia paczka za rozgrywane całe FUT Champions. Sprawdźmy, jak to się prezentowało ponownie walkout, ale niestety nie jest to Sadio Mane jako już najlepszy piłkarz Senegalu, który się w tej paczce ujawnił, to Kalidou Koulibaly, prócz tego Skriniar, Thiago Silva, Azpilicueta, także mocno stoperowa, że tak powiem, paczka. Carlos Vela, Arthur to są goście, którzy są chyba w każdej paczce za 100k, jest to 25k, no nie da się po prostu ich nie trafić. A bardzo dziwne, że mają aż tyle overalla w tej grze, no nie rozumiem zbytnio, jakimi tutaj kategoriami się jej kreuje przy tego typu piłkarzach, ale za rok mam nadzieję, że już jeden i drugi poniżej 80 grubo zjedzie. Choć szczególnie Arthur, bo Vela, okej, w MLS-ie nadal jest gwiazdą, ale mimo wszystko to nadal MLS. I to były moje nagrody za FUT Champions. No niestety, jak widzicie, nie było szałowo. No i <laughs> chyba już nie ma na co liczyć do okresu Team of the Season, żeby w tych nagrodach cokolwiek szałowego było. Natomiast nadal szałowy jest Ronaldo Nazario de Lima, który w 47 spotkaniach zrobił już 56 goli, zanotował 34 asysty, czyli naprawdę bardzo brawurowy wynik, ale jest ciekawszy piłkarz, ciekawszy względem oryginalności oczywiście. Jadon Sancho, 48 goli, 46 asyst w ponad 80 spotkaniach. Ten początek miał tragiczny, jeśli pamiętacie na streamach, bo ja go kupowałem na streamach. 10 spotkań, żadnej bramki, dwie asysty, jakoś tak to wyglądało u Anglika. Natomiast po przesunięciu na Enkę, widzicie, jaki to jest wirtuoz. Jeśli ktoś jeszcze w swoim składzie biega Neymarem, to radzę jak najszybciej wymienić Anglika właśnie za Brazylijczyka i robi to robotę. Ryan Gravenberch, o którym wspominałem we wczorajszym materiale, dwie asysty, żadnej bramki, ale ja już wiedziałem doskonale, jak Holender sobie radzi, używany na wszelakich turniejach. Tani zastępca Ruuda Gullita, który w tym roku kosztuje no kilkukrotnie razy więcej i jeszcze sobie na niego nie mogę pozwolić, ale 1,90 m wzrostu, 4x4, statystyki troszeczkę wyssane z palca względem tego, jak póki co radzi sobie Holender. Miejmy nadzieję, że za parę lat faktycznie tak będzie wyglądać jego złota karta. Natomiast no wiadomo, jak działają te karty Future Stars, są troszeczkę No wydaje mi się za dobre, aczkolwiek event ciekawy, no i na szczęście pozwala mi to aż tak nie odstawać względem innych składów, troszeczkę bogatszych graczy. I chyba tylko po to wydają te karty. Dziękuję w takim razie za dzisiaj, to były moje nagrody, moje takie szybkie podsumowanie, kiedy wy to dzisiaj widzicie, prawdopodobnie jest mecz Polaków, dlatego trzymajcie kciuki, możecie obstawiać wynik Polaków w komentarzach. Jestem bardzo ciekawy waszej opinii, poczytam sobie przed meczem, na którym będę na stadionie w Chorzowie. No ciekawe przeżycie. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym odcinku.